Witam i zapraszam na przegląd do sklepu Action. Zobaczycie tutaj wiele rzeczy, w tym nowości, dekoracji, ozdób i akcesoriów do domu, na ogród, na taras lub balkon. Jeśli jesteś tu nowy, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami, zostaw obserwację. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Widoczny teraz wiszący fotel ogrodowy jest w zestawie razem z poduszką. Jest do samodzielnego złożenia, a instrukcja składania widoczna jest na opakowaniu. Znaleźć możemy go jeszcze w niektórych sklepach Action. Kosztuje niecałe 500 zł. Wśród akcesoriów ogrodowych jest także ta drewniana ławka. Ławka z drewna akacjowego ma wymiary 110 na 30 i 43 cm. Taką ławkę ogrodową kupić możemy za 109 zł. 69 zł 95 groszy kosztuje trzypoziomowy wózek z tworzywa sztucznego. Dostępny jest w kilku kolorach. Tutaj dostępny był w kolorze czarnym. Ten składany wózek ma wymiary 44 na 32 i wysokość 69 cm. Poza tym w sklepie Action jest także dwupoziomowy organizer. Kosztuje 17 zł 95 groszy, wykonany jest z drewna bambusowego oraz tworzywa sztucznego. Ma wysokość 27 i szerokość 20,5 cm. Podręczny organizer należy złożyć samodzielnie. 24 zł 95 groszy kosztuje dywan z tuftowanym wzorem. Ma wymiary 50 na 80 cm i dostępny jest w kilku wzorach. Całkowity wzór dywanu po rozłożeniu widoczny jest na opakowaniu. Dywany wykonane są z bawełny, wiskozy oraz poliestru. W sklepie Action kupić można także już ręczniki plażowe. Niecałe 26 zł kosztuje ręcznik z mikrofibry mający wymiary 90 na 200 cm. Teraz możecie zobaczyć niektóre z dostępnych wzorów takiego ręcznika.
Jest także plażowy ręcznik welurowy o wymiarach 100 na 200 cm. Taki jak ten kosztuje niecałe 44 zł. Wśród dekoracji ze sztucznych kwiatów znaleźć możemy na przykład orchideę w doniczkach. Dekoracja kosztuje niecałe 68 zł, ma wysokość około 84 cm. Wybierać możemy pomiędzy różnymi kolorami orchidei. A oto następna nowość w sklepie Action, której cena to niecałe 13 zł. Okrągła metalowa zawieszka ogrodowa dostępna w kilku wzorach i jednym kolorze. Średnica każdej z dekoracji to 37,5 cm. Teraz macie okazję zobaczyć niektóre z takich ozdób. W tym roku w sklepie Action kupić można także taki zestaw lampek solarnych. Opakowanie zawiera 4, każda ma wysokość 33 cm. Wszystkie lampki wykonane są z tworzywa sztucznego. Wszystkie cztery w jednym opakowaniu mają ten sam wzór. Zestaw kosztuje niecałe 30 zł. W ofercie sklepu Action pojawiły się ponownie solarne akrylowe dekoracje. Niecałe 7 zł kosztują zawieszki mające wysokość 23 cm. Do wyboru jest kilka kolorów oświetlenia. Za niecałe 9 zł natomiast kupić możemy ogrodowe solarne oświetlenie LED zmieniające kolory. Ta ogrodowa dekoracja z różnokolorowymi motylami ma wysokość 58 cm. Zobaczmy, co jeszcze jest w nowej ofercie sklepu Action. Każdy z widocznych teraz ceramicznych świeczników w paski ma wysokość 9 cm. Jak widać, świecznik dostępny jest w dwóch kształtach, kosztuje niecałe 7 zł. Przyjrzyjmy się teraz niektórym z nich. Ta prostokątna ramka na zdjęcia, dostępna z różnymi obrazkami, wykonana jest z tworzywa sztucznego. Ma wymiary 16 na 21 cm. Kosztuje 6 zł i 95 groszy.
Niecałe 17 zł to cena owalnej podstawki wykonanej z drewna mango. Podstawka dostępna jest w naturalnych kolorach drewna. Ma wymiary 32,5 na 16,5 cm. I jeszcze jedna nowość w sklepie Action, drewniana skarbonka z uchwytem oraz mapą świata w tle. Ma wymiary 15 na 21 cm. Przednia część skarbonki jest szklana. Skarbonka mająca kształt walizki otwierana jest od spodu. Jak właśnie widać, dostępnych jest kilka rodzajów map świata do wyboru. Skarbonkę kupić możemy za niecałe 10 zł. Następną rzeczą, jaką zobaczycie w tym filmie, są koszyki do przechowywania. Mniejszy ma wysokość 17 i średnicę 20 cm. Poliestrowo-lniany koszyk kosztuje niecałe 8 zł. Tak wygląda większy z tego rodzaju koszyków. Ma średnicę 27 i wysokość 20 cm. Kosztuje niecałe 17 zł. Zobaczmy teraz na bambusowy niewielki owalny półmisek do serwowania. Półmisek ma wymiary 22,5 na 10,5 cm. Na opakowaniu widać przykładowy sposób użycia takiego półmiska, którego cena to niecałe 5 zł. 34,95 zł kosztuje ta szklana karafka. W środku zawiera szpikulec na różnego rodzaju owoce. Karafka ma pojemność 1000 ml. Całkowitą wysokość 29,5 cm. Szczelnie zamykana pokrywka wykonana jest ze stali nierdzewnej. Karafka nadaje się także do napojów gazowanych. Wszystkie te i pozostałe informacje widoczne są na opakowaniu. W poprzednich moich filmach ze sklepu Action mieliście okazję zobaczyć większe niż te szklane miski. W tym sklepie dostępne były też mniejsze, mające średnicę 11,5 cm. Obok widać większe, o których mówiłam już we wcześniejszych nagraniach. Mniejsze, szklane, żebrowane z rantami w kolorze złotym kupić możemy za niecałe 6 zł. Dostępne są w tych samych kolorach, co większe. Zobaczmy teraz dokładniej na każdą z nich.
Miski z tej serii mogą być myte w zmywarce. Niecałe 9 zł w sklepie Action kosztuje zestaw zawierający sztućce na wynos. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.